A więc witajcie! Z tej strony Matisio Games, a to jest kolejny odcinek. Dzisiaj jestem na kanale Matisio Plus, ponieważ chciałem wam podziękować za sto subskrypcji. I jeśli chodzi o ten kanał, no to to jest zapasowe, pamiętajcie o tym, więc e, dlatego nie będzie się za dużo pojawiać filmików na tym kanale. Może będą live'y, może nie, nie wiem. Ale jeżeli chcecie zobaczyć jakiś co, tylko, co tydzień film, to zapraszam na mój główny kanał. Macie teraz w karcie. A co ja mogę jeszcze powiedzieć? No w sumie to nic, ale bardzo wam dziękuję, jak stracę ten kanał, to nie będzie jakoś dużo strat. No będzie, ale wiadomo, że mniej, ponieważ będę mieć tutaj jakąś widownię. E, a więc to było na tyle. Cześć.
L G B T to R T V i Euro A G D. Robię se robotę jak u Marka Mini J. Palę dużo sortu jak biały Wiz Khalifa. Jak Origin się wiesza, to wpada inna pipa.
Jestem
Młoda Pepa i George'a tu nie lubię.
Lubię.
Robię se manianę jak w Kenii Marcin Dubiel. Na muszce mam chyba cztery. Biorę ją. Piku miku bum. Fifara fala fum.